Jeszcze kilka lat temu satyryk, obecnie przywódca, na którym skupiona jest uwaga całego świata. W dzisiejszym materiale przybliżymy Wam postać Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy. W tym miejscu chciałbym Was zachęcić do subskrypcji naszego kanału, z góry dziękuję. Wołodymyr Oleksandrowicz Zełenski urodził się 25 stycznia 1978 roku w mieście Krzywy Róg, położonym w środkowej Ukrainie, w rodzinie ukraińskich Żydów. Obecny prezydent Ukrainy ukończył studia prawnicze na Krzyworoskim Instytucie Ekonomicznym, będącym filią Kijowskiego Narodowego Uniwersytetu Ekonomicznego, lecz nigdy nie podjął pracy w zawodzie prawnika, a to za sprawą przejawianego już w najmłodszych latach talentu i zamiłowania do aktorstwa, które już w latach 90. uczyniło go niezwykle popularnym komikiem i satyrykiem. W tym czasie współzawodnictwo kabaretowe na Ukrainie i w innych krajach postsowieckich cieszyło się dużym uznaniem, a Zełenski wraz z grupą 95J Kwartał, której był liderem i głównym scenarzystą, występował w wielu krajach bloku wschodniego. Na fali zdobytej popularności grupa kabaretowa przerodziła się w przedsiębiorstwo producenckie, którego Zełenski był współwłaścicielem. Przedsiębiorstwo współpracowało z największymi prywatnymi stacjami telewizyjnymi na Ukrainie, a sam Zełenski stawał się producentem i twarzą kolejnych lubianych programów. Warto wspomnieć, że zdobyta przychylność widzów sprawiła, że w 2006 roku zwyciężył on w ukraińskiej wersji programu Taniec z Gwiazdami. W 2015 roku Zełenski swoją telewizyjną działalnością niemal przepowiedział sobie swoją przyszłą rolę w państwie, wcielając się w serialu satyrycznym Sługa Narodu w rolę nauczyciela historii, który zostaje prezydentem Ukrainy. 2 lata po rozpoczęciu emisji serialu Sługa Narodu współpracownicy Zełenskiego zarejestrowali partię polityczną o takiej samej nazwie. Już niecały rok później sondaże pokazały, że cieszy się on dużym poparciem, tym samym na przełomie 2018 i 2019 roku Zełenski ogłosił swój start w wyborach na prezydenta Ukrainy. Zełenski w swojej kampanii prezydenckiej wykorzystał nastroje bardzo dużej części obywateli Ukrainy, którzy po tzw. rewolucji godności i agresji Rosji w 2014 roku byli rozczarowani nieskutecznymi reformami w kraju i umacniającym się zapoczątkowanym w latach 90. systemem oligarchicznym, w którym to wąska grupa najbogatszych obywateli de facto kreuje politykę państwa i rządzi w sposób maksymalnie skupiony na pomnażaniu własnych korzyści. W dużej mierze to właśnie w tym czasie Ukraińcy zrozumieli, że oferta cywilizacji Zachodu ma dużo więcej do zaoferowania niż bycie w kręgu wpływów rosyjskich. W kampanii prezydenckiej Zełenski podkreślał, że jest kandydatem spoza systemu. Wykorzystywał również swoje doświadczenie komika i satyryka, m.in. w krótkich filmach zamieszczanych w serwisach społecznościowych, do tej pory niewykorzystywanych dostatecznie w kampaniach wyborczych na Ukrainie. Duża niechęć i nieufność do polityków sprawia, że to właśnie Zełenski jako nowa twarz na scenie politycznej już w pierwszej turze wyborów otrzymał ponad 30% głosów.
Część ekspertów podkreśla, że za sukces Zełenskiego w wyborach, co może wydawać się dla niektórych irracjonalne, odpowiada jego brak doświadczenia w polityce i brak jasnych politycznych poglądów. Większość elektoratu opinię o przyszłej głowie państwa wyrobiła sobie na podstawie wspomnianego wcześniej serialu telewizyjnego, w którym wcielił się on w rolę skromnego i oddanego przywódcę Ukrainy. Co ciekawe, taki obraz Wołodymyra Zełenskiego sprawił, że zyskał on, co również wydaje się dziś wręcz niemożliwe, poparcie również prorosyjskiej części narodu. W drugiej turze wyborów, która odbyła się 21 kwietnia 2019 roku, otrzymał on aż 73,2% głosów, bezdyskusyjnie pokonując ubiegającego się o reelekcję Petra Poroszenko. Tym samym 20 maja 2019 roku, po zaprzysiężeniu na urząd prezydenta, Zełenski rozwiązał parlament i już 21 lipca 2019 roku w przedterminowych wyborach jego partia Sługa Narodu zdobyła bezwzględną większość w Radzie Najwyższej Ukrainy, będącej jednoizbowym parlamentem tego kraju. Prezydentura Zełenskiego przypadła z pewnością na bardzo trudne dla Ukrainy czasy, a pojawienie się pandemii COVID-19, trwający konflikt z Rosją oraz groźba kolejnej rosyjskiej inwazji przy dodatkowo trudnej sytuacji w polityce wewnętrznej i energetycznej dość szybko sprawiły, że obecne reformy i wymiana elit politycznych będzie niezwykle ciężka do wykonania, a w niektórych odcinkach wręcz niemożliwa. W polityce wewnętrznej opinia publiczna skupia swoją uwagę na konflikcie prezydenta Ukrainy z najbogatszym obywatelem i oligarchą Rinatem Achmetowem. Achmetow to oligarcha, który niezwykle wzbogacił się na prywatyzacji państwowego mienia. W 2021 roku jego majątek wyceniany był na około 10 miliardów dolarów. Dla porównania majątek Jana Kulczyka, będącego przez wiele lat liderem rankingu najbogatszych Polaków, wynosił w szczytowym momencie około 4 miliardów dolarów. Jest on m.in. właścicielem holdingu będącego największym producentem żelaza i stali. Posiada również media, w którego skład wchodzą popularne na Ukrainie stacje telewizyjne, dodatkowo należące do Achmetowa spółki dominują w sektorze energetycznym. Szacuje się, że wszystkie jego interesy dają zatrudnienie ponad 300 tysiącom Ukraińców. To wszystko sprawia, że jest on niezwykle trudnym przeciwnikiem. Konflikt między prezydentem a najbogatszym ukraińskim biznesmenem wybuchł na fali podpisania przez Zełenskiego tzw. ustawy o oligarchach, która ogranicza pozycję najbogatszych obywateli w kreowaniu jego polityki i jest niekorzystna pod względem podatkowym. Spór przybrał charakteru osobistego, tym samym media Achmetowa i innych oligarchów zaczęły atakować prezydenta Zełenskiego. Mimo groźby rosyjskiej inwazji, konflikt wciąż trwa, a sam Zełenski wykorzystał fakt ucieczki dużej części oligarchów z Ukrainy, nazywając taką postawę antypaństwową. Co warto podkreślić, ucieczka grupy najbogatszych Ukraińców nie wynika tylko z samego strachu przed inwazją, a w dużej mierze spowodowana jest możliwością skonfiskowania na potrzeby konfliktu zbrojnego ich olbrzymich majątków.
Wymieniając polityczne problemy prezydenta Ukrainy, nie możemy oczywiście pominąć tematu groźby kolejnej po wojnie w Donbasie i zajęciu Krymu inwazji wojsk rosyjskich na tereny wschodniej Ukrainy. Groźba ataku ma miejsce od listopada 2021 roku w konsekwencji pojawiających się coraz częściej informacji o możliwości wstąpienia Ukrainy w przyszłości w szeregi NATO. W tym miejscu zachęcam do obejrzenia poprzednich materiałów na kanale, które poruszają tę tematykę. W porównaniu z niepokojem płynącym z europejskich i amerykańskich mediów, mówiących o potencjalnej agresji Rosji, która może nastąpić w każdej chwili, postawa władz Ukrainy na czele z Zełenskim wydaje się dużo spokojniejsza. Prezydent Ukrainy chce tym samym zapobiec wybuchowi paniki, a jednocześnie wykorzystuje sytuację do zbliżenia się z Zachodem. Postawa Zełenskiego jest chwalona przez analityków i ekspertów oraz zachodnie władze i media. Zełenski, przyczyniając się do reformy ukraińskiego wojska, podkreśla jego możliwości bojowe i defensywne w ewentualnym starciu z siłami rosyjskimi. Apeluje o wprowadzenie przez kraje zachodnie silnych sankcji na Rosję i jednocześnie nie boi się dopuszczania krytyki wobec postawy części zachodnich przywódców, wstrzymujących się z jasnymi deklaracjami potępiającymi Rosję na początku eskalacji konfliktu. Takie podejście ukraińskiej głowy państwa zapewne zasługuje na pochwałę i może podobać się ukraińskiemu społeczeństwu. Zełenski w tej sytuacji dobrze radzi sobie na arenie międzynarodowej, ale dziwić może fakt niezaprzestania wewnętrznych sporów, gdy groźba rosyjskiej agresji jest wciąż realna. Co sądzicie o prezydencie Ukrainy? O tym, w jaki sposób zdobył władzę i jak radzi sobie w trudnej sytuacji politycznej? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie suba i lajka i do usłyszenia w kolejnym materiale.